Zakochałam się. Wszędzie Cię widzę. Wystawiam twarz, a Ty muskasz mnie promykiem słońca. Nastawiam ucho, a Ty szepczesz do niego szumem wiatru. Zadziornie rozwiewasz mi włosy. Uśmiecham się, a Ty odpowiadasz tym samym w napotkanym człowieku. Przytulam się, a Ty obejmujesz mnie ramionami moich dzieci. Chcę się wyżalić, a Ty wkładasz mi do ręki długopis. Jest mi zimno, a Ty podpowiadasz ciepłą kąpiel. Mówię, kocham Cię, życie, a Ty z wzajemnością.